Powiem tak, że z tymi y, takimi y, dogadywaniami się z różnymi przedsiębiorcami, którzy coś tam w zamian nam za coś zrobią, to trzeba być ostrożnym. Są takie firmy w Polsce, które na przykład wyposażają labo- laboratoria szpitalne. Efekt jest taki, że y, koszty funkcjonowania tych laboratoriów są później niezwykle wysokie. Trzeba być naprawdę y, bardzo ostrożnym y, przy tego rodzaju y, podpisywaniu umów, dogadywaniu się. No, w zasadzie y, nie ma, nie ma w Polsce chyba coś przerywa.
Nie, działa, działa.
Nie ma, mhm.
Już.
nie ma, nie ma chyba takiej, takiej, takiej sfery życia, tego funkcjonowania tego, tej sfery medycznej, której jakaś, jakaś firma nie sfinansowałaby tak naprawdę w całości, nie wyposażyła jakichś oddziałów, czy jakichś poradni, przychodni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tylko wszystko później się wiąże z, z kosztami tego utrzymania, no niestety. Ale tak, mam, mam jeszcze dwie sprawy, panie prezesie. Jedna to jest taka, o której zapomniałem, a która jest niezwykle ważna i zwracają mi tutaj uwagę mieszkańcy Tomaszowa, żeby wstawić na izbie przyjęć, skoro tam już ludzie tak długo oczekują często, żeby wstawić jakiś dystrybutor do wody, żeby mogli się czegokolwiek po prostu napić. Nie mówię o jakichś takich yy, wrzutowych yy, na pieniądze automatach, które yy, napoje sprzedają, ale po prostu zwykły, tak, zwykłą taką bańkę z wodą, z, z jednorazowymi kubkami, żeby po prostu można było się napić yy, wody. I jeszcze mnie zaintrygował pan starosta, mówiąc o przejmowaniu przez spółkę majątku. I to jest bardzo ciekawy temat, bo tak, bo z jednej strony nie widzę przeszkód prawnych, dla których spółka nie mogłaby inwestować w obcym środku trwałym. Nie widzę takich przeszkód prawnych.
Również będzie to rozliczane.
No tak, ale dlaczego? Nie, a dlaczego musi być w czynszu? Nie musi być. Zależy, to w zależności od tego, jak podpiszemy umowę. Spokojnie. W obcym środku trwałym można, można takie, można takie, takie działania rozliczać. Natomiast bo zaczynam się niepokoić, bo zadaję sobie pytanie, po co, po co zwiększać na ten moment majątek, majątek T C Z-u? I odpowiedź znajduję tylko jedną. Po to, żeby zwiększyć zdolność kredytową tej spółki. O, pan prezes. Tak, to jest, to jest do, do pana starosty. A, a zwiększenie zdolności kredytowej będzie się wiązało, jak, jak się domyślam, z zadłużaniem tej spółki. I, a wyniki finansowe jakie są, to my wszyscy widzimy po prostu. Może lepiej, żebyśmy zwolnili tę spółkę, panie starosto, z czynszu, który nam na dzień dzisiejszy płaci i w ten sposób poprawili nieco jej płynność finansową.
Za, bo, bo jeszcze dodam, że to nie był przypadek,
Ale to jest dobre. Ale my z płacą pieniędzy tam jest kredyt, znaczy tam było, kredyty są, a kredyty pokrywają czynsz.
nie był przypadek, nie był przypadek, dla którego y, tworzona spółka T C Z nie wchłonęła majątku poprzedniego y, jakby tworu szpitalnego. Dobra, dzięki, pan, pan starosta odpowie, rozumiem.
Tak, tylko o tym dystrybutorze do wody to jest bardzo dobry pomysł i na pewno, na pewno to zrealizujemy, postawimy taki, tak jak u nas też stoi w sekretariacie, prosty, zwykły, żeby pacjenci nie musieli płacić za po prostu za wodę.
Pięć lat jest to. To tak długo się, tak długo się do pana czeka?
Bardzo dobry pomysł.
Odpowiadając panu radnemu, panie Mariuszu,
Panie radny.
zgoda. Ja wiem, że to nie był przypadek, że tak zrobiono, jak zrobiono i nawet się cieszę z tego, że tak zrobiono, jak zrobiono. Mam na myśli tutaj o tym, że majątek został w powiecie, a spółka została mimo wszystko powołana. Ja znam historię i nawet się utożsamiam z nią, znaczy popieram ją. Natomiast proszę pana, przed, krótka, może nie krótka odpowiedź, ale taka wyjaśniająca odpowiedź. Chcemy pozyskać pieniądze unijne na blok operacyjny. Blok operacyjny nie da się wybudować w szpitalu. Podmiotem uprawnionym do ubiegania się o środki unijne jest T C Z, jest szpital, czyli wirtualna rzeczywistość. I teraz, jak szpital pobuduje, pobuduje, oczywiście wszystko można pobudować, wszystko można załatwić do końca, ale pewne kryteria są zawarte w ofercie konkursowej i nie możemy sobie pozwolić na coś takiego, że zrobimy tak, jak pan mówi, bo to tak można, ja wiem, że tak można, tylko musimy uwzględniać kryteria unijne, bo powiem panu, jako y, starostwo wystąpiliśmy z zapytaniem do Urzędu Marszałkowskiego i do dzisiaj nie potrafiono nam jednoznacznie odpowiedzieć, bo Urząd Marszałkowski zapytał, dobrze, beneficjentem programu jest szpital, wybuduje y, nowy obiekt, blok operacyjny szpital. Czyją on będzie własnością? Beneficjenta czy powiatu? Jeśli powiatu, to przepraszam, nie powiatowi daliśmy pieniądze, tylko beneficjentowi. To nie są takie proste mechanizmy, ale panie Mariuszu, to się dzieje. Myśmy to weryfikowali i Urząd Marszałkowski, który rozdaje, daje pieniądze, nie potrafił nam powiedzieć, czy to będzie dobre rozwiązanie, czy tak w ogóle można.
Ale jeżeli ten, ten obudowa to jest całość projektu to ziemi.
A więc my musimy, startując do, kon- do konkursu, wiedzieć, czy tak w ogóle można.
Ale to no, a nie. Nie, to nie, to
Bo ja sobie nie wyobrażam, że tyle pieniędzy, tyle zachodu, tyle projektu pójdzie do kosza, bo nie spełnimy kryterium formalnego.
naniesienia są własnością gminy. Tylko
To dopiero byłaby porażka.
To ja jeszcze odpowiem jednym zdaniem.
Dziękuję jeszcze.
Uzysku, panie, panie starosto, występując o pozwolenie na budowę, musimy wykazać się prawem do dysponowania nie, nieruchomością.
nieruchomościami.
Zgadza się? Ale to nie musi być prawo własności.
Tak jest, nie.
I oto jest odpowiedź.
Zgadza się. Ale już krótko, no nie działa.
Dłużej trzeba przytrzymać.
Ktoś włączy nie, nie.
O. No jeszcze musimy doprecyzować tą mechanikę. Panie Mariuszu, to jest racja. Nie potrzeba być właścicielem, żeby mieć prawo do dysponowania nieruchomością. Ale tu nie chodzi o to, kto ma to prawo, tylko kto ma w ogóle prawo pozyskać pieniądze unijne. Prawo pozyskania pieniędzy unijnych ma beneficjent. Beneficjent prawo, to co te pieniądze, które pozyska, musi pozyskać na własną działalność, na własne potrzeby. Natomiast majątek, który z tego powstanie, nie będzie beneficjenta, tylko będzie powiatu. I tu jest problem. To nie jest problem, że tak nie można. To jest problem, że Unia nam nie da pieniędzy, które tak naprawdę staną się majątkiem powiatu, a nie beneficjenta. Tu jest po prostu problem po wybudowaniu, a nie to, że nie można wybudować. Można, mamy tego świadomość, nie? Więc y, ja nie mówię, że y, my, my to właśnie wszystko żeśmy już y, na różne warianty rozpatrywali, wręcz pytali. Y, Urząd Marszałkowski, no to powiedzcie, jak powinniśmy to zrobić. No nie, no najlepiej, żeby spółka miała swój majątek i budowała na swoim, bo wtedy po wybudowaniu ten majątek budowany za unijne pieniądze jest spółki. I tu są te dywagacje, one są nierozstrzygnięte jeszcze. Ale to nie jest taki prosty mechanizm przełożenia, że tak zróbmy, bo tak dopuszcza prawo. Tak, gdybyśmy nie potrzebowali pieniędzy zewnętrznych, unijnych, to byśmy tak zrobili. Ale potrzebujemy unijne i musimy się liczyć z tymi obostrzeniami, które są w konstytucji. No.
Dziękuję bardzo. Proszę pan radny Mariusz Węgrzynowski.
Proszę Wilmańskiego zapytać, on tam to rozpatrzy.
Czy przerwa jest?
Jeszcze ja tutaj na koniec, panie prezesie, chciałbym dopytać o szczegóły, bo tak naprawdę uciekł mi pan w tych odpowiedziach, a mianowicie chodzi o tą termomodernizację tego budynku przy ulicy Niskiej. Stwierdził pan, że to jakby była zbyt duża ingerencja spółki i bardziej chciałem dopytać, temat w tej chwili jest, rozumiem, po stronie starostwa. Tak to pan widzi?
Rozmawiamy też z panem starostą w tym temacie, ale tak jak mówię, no nie mogę, bo pan radny ma włączony.
Później.
A,
Ale czemu miał się tak...
Szanowni Państwo, proszę, w momencie, kiedy kończymy, zabieramy głos, kończymy, proszę o wyłączanie mikrofonu, ponieważ jest tak ustawione, że jednocześnie może zabierać tylko jedna osoba głos.
Tak jak mówię, rozmawiamy cały czas tutaj z panem starostą w tym temacie, ale chcemy się jakby przygotować, na razie się jakby przygotowujemy. Na razie mamy centralny blok, urologię, a w marcu jakby wrócimy do tematu, właśnie już będziemy wiedzieli, w, jakim, w jaką stronę idziemy z własnością e, gruntów. To będzie również dotyczące e, budynków na Niskiej i wtedy też będziemy mogli e, podjąć decyzję, czy to beneficjentem przy tej termomodernizacji będzie powiat tomaszowski, czy Tomaszowskie Centrum Zdrowia. Ale proszę jeszcze chwilę cierpliwości, bo najpierw chcemy się skupić na, na bloku, na urologii i dopiero na termomodernizacji, bo i tak teraz nic nie zrobimy, a no idzie wiosna, więc chcemy ten okres też właśnie letni wykorzystać właśnie na te budynki.
To jeszcze, jeśli mogę tutaj dopytać, cieszę się teraz tej odpowiedzi, bo już wiem po prostu, że decyzja zapadnie. Chodzi...
Dalej od mikrofonu, bo...
Aha, przepraszam.
O.
Bo za głośno, tak? Dobrze.
Nie, bo potem sprzężenia.
To w takim razie rozumiem, że za jakieś dwa miesiące ta decyzja zapadnie. Kiedy to będzie, czy za dwa lata, czy za trzy lata ta termomodernizacja będzie możliwa. To jest ta kwestia. I jeszcze tutaj ta sprawa, o której mówiłem wcześniej, a mianowicie budowy czy stworzenia tego oddziału dla osób uzależnionych lub też budowy ośrodka. To, co tutaj pan Mirosław Banasiak też podkreślił, że mówiliśmy na początku tej naszej kadencji, miały być jakieś tam działania konkretne podjęte. Jesteśmy już po dwóch latach i w zasadzie no, nie ma jakiegoś takiego planu. To znaczy, panie starosto, chodzi o to, żeby nie tylko był plan, ale projekt konkretnie dwa tysiące dziewiętnasty rok na przykład, czy dwudziesty, będziemy mieli takie środki lub też wcześniej znajdziemy budynek, będziemy mogli go adoptować.
Prohibicja. A, no krótszego nie będzie. Trudno.
No dobrze, przepraszam.
Maksymalnie dwa lata.
No. My i ja.
Jeszcze pan starosta chciał, tak?
Nie, no ma naciśnięte, czerwone.
Nie, ja.
Pan starosta.
Ja, bo to pytanie do mnie. Pan prezes odpowie w swoim zakresie, ja w swoim. To znaczy, proszę Państwa, weźcie pod uwagę, że tak naprawdę taki ośrodek dla osób uzależnionych jest wybudowany w Tomaszowie, co prawda przez podmiot prywatny.
Ale nie ma kontraktu.
Do, no ale o tym chcę powiedzieć. Więc my będziemy czynili przygotowania i będziemy, bo problem w Tomaszowie generalnie, w powiecie tomaszowskim jest. My go widzimy i znamy i się utożsamiamy.
Jest.
Szukamy obiektu i co do tego nie zahamowaliśmy całkowicie naszych działań. Nie ma tak, że nic nie robimy, ale być może będzie taka sytuacja, że ten obiekt, który jest prywatny, wybudowany, a nie ma kontraktu, za chwilę będzie miał ten kontrakt. A więc problem już zacznie być rozwiązywany przez podmiot prywatny. Czy tak się stanie, ani ja, ani nikt z nas tego nie wie. Ale jeśli by się tak stało, że rzeczywiście problem jest rozwiązywany przez podmioty prywatne, nie ma, nie ma sensu, żebyśmy szli w tą samą drogę i tą sam problem, mając tyle potrzeb, jakich mamy na bieżąco, choćby tylko w jednym szpitalu.
To ja, jeśli mogę jednym zdaniem powiedzieć, ten podmiot stara się o tą możliwość pozyskania kontraktu już od pewnie jakiegoś półtora roku i na razie te działania spełzły na niczym i nie wiem, czy jakaś jest szansa, więc nie zaszkodzi jednak działać dwutorowo w tym przypadku, żebyśmy sami podjęli jakieś konkretne, alternatywne też działania.
Dziękuję bardzo. Jeszcze tak pan prezes chciał?
Ja jeszcze przed przerwą tutaj odniosę się do tego.
Czy pan, pan Banasiak? Proszę.
Otóż tak, myśmy z przewodniczącym Rady Miasta, myśmy z przewodniczącym Rady Miasta obiektywnie oceniali po prostu nie ten obiekt, Nie ten obiekt, o którym dzisiaj mówimy, bo ja uważam, że dowolny obiekt, który spełnia zadania jako obiekt lecznictwa odwykowego, czyli z izbą przyjęć, z tlenem, z tymi wszystkimi sytuacjami, wtedy ten obiekt dopiero spełnia założenia oddziału szpitalnego. To nie jest tylko detoksyzacja, to jest również sala tak zwana przejściowa i terapia, która powinna się odbywać. My dysponujemy, panie starosto i panie prezesie szpitala, w tej chwili tylko i wyłącznie y, przychodnią leczenia uzależnień na Granicznej. W jakich warunkach tam są pacjenci przyjmowani, nie będę się odnosił, nie będę reklamy robił. W każdym bądź razie chodzi o inną sprawę. Jeśli tam na ulicy Piaskowej czy przy Piaskowej w dawnym Wilanowie faktycznie na przeciąg jednego czy dwóch lat są w stanie podołać wymogom, które przejechać się do szpitali, zresztą słyszałem, że nawet był tam pan, który się tym obiektem tu u nas w Wilanowie zajmuje, był w oddziale szpitalnym w Zgierzu i będą spełnione warunki. Nie można przyjąć pacjenta, który nie ma badania lekarskiego. Nie można przyjąć pacjenta, któremu się nie zapewni izby przyjęć. Skąd będzie pogotowie woziło? Na Wilanów, jak w szpitalu mamy y, izbę przyjęć? No gdzie tego pacjenta zawieźć? Proszę Państwa, to jest dużo jeszcze daleka droga do tego, żeby spełniać warunki, a staranie się z funduszu o to, żeby kontrakt otrzymać, nie mając spełnionych warunków, o czym my mówimy? Ja jestem za tym, żeby tutaj, tak jak zrobiliśmy dla Numedu, zrobić po prostu również poparcie dla tego programu, który się odbywa w tej chwili w Wilanowie. Poprzyjmy to, żeby tam zaczęło się coś dziać. I wtedy będzie sensowne. Czas być może oczekiwania będzie dłuższy, ale oni zaczną dążyć do spełnienia tych warunków, które są potrzebne do tego. Ja jestem za, natychmiast mówię, od razu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy pan prezes, pan starosta, tak? Proszę.
Tak, ja jeszcze tylko w dwóch zdaniach się odniosę do tego, ależ panie radny, myśmy jako starostwo poparli ten y, y, projekt, który się dzieje na Wilanowie. Całym sercem, całą duszą i nawet więcej, bo jeszcze żeśmy zabiegali w Narodowym Funduszu, żeby rzeczywiście ten kontrakt z nimi zawarli. Ale mówi pan o dowożeniu karetką. Jaką karetką, jak my karetek nie mamy? Te, które są, są nie do wyjechania. Wypożyczamy karetki, bo nie mamy własnych. Musimy kupić karetki, musimy blok operacyjny budować, musimy wiele innych rzeczy wyremontować w szpitalu, żeby on dobrze funkcjonował. Drodzy Państwo, ja kiedyś z tej trybuny apelowałem, pamiętajcie, że to jest ostatnia perspektywa unijna, ostatnia możliwość pozyskania pieniądza na cokolwiek, jeśli chodzi o pieniądz unijny, bo jeszcze nie wiadomo, czy ta Unia w ogóle się nie rozpadnie. A więc wykorzystajmy to, co mamy i to, co nas boli bardziej niż y, nawet taki detoks. Ja wiem, że on jest potrzebny w mieście, ale póki nie mamy karetek, póki nie mamy bloków operacyjnych, póki nie mamy y, w szpitalu tak jak mamy, no to zróbmy to, co jest artykułem pierwszej potrzeby, bo na to akurat coś tam mamy szansę pozyskać pieniędzy unijnych. Dopiero gdy to będzie, będziemy no, roszczeniowo szli dalej, a dlaczego jeszcze tego nie mamy, zróbmy jeszcze to, tamto i owamto. Przecież Państwo wiecie, panowie, i do, szczególnie dokładnie jak o drogi tutaj całe debaty, teraz o szpital debata. No ja wiem, żebyśmy chcieli wszystko i naraz. Czym? Za co? Wykorzystajmy to, co mamy. To jest jeszcze trzy lata tej perspektywy unijnej i skupmy się na tym. Mamy projekt na Farbiarskiej, mamy samochodówce, mamy szpital, bloki operacyjne. Jak nam to wyjdzie, to będzie w ogóle mistrzostwo świata. Odłóżmy te wszystkie fajne i dobre rzeczy, które też trzeba zrobić w powiecie na czas dalszy, a, a jak osiągniemy to, co już zamierzaliśmy, to będzie, no mówię, naprawdę mistrzostwo świata.
Szanowni Państwo, ja zrozumiem, że mam nadzieję, że wnioski w tym punkcie zostały wyczerpane. Jeżeli będzie potrzeba pogłębienia tej wiedzy, to ja myślę, że na poszczególnych komisjach pan prezes bardzo chętnie weźmie udział.
Tak jest. To już domówimy już w gabinecie.
Oddaję ostatnie słowo panu prezesowi i kończymy ten punkt.
Tak, ja tylko w ramach dopowiedzenia tutaj panu radnemu, my też współpracujemy z Wilanowem. Mamy umowę na badania pacjentów, ich podopiecznych, więc też rozmawiając z właścicielami, my też wspieramy, w, tak zmierzamy, aby oni ten kontrakt uzyskali. Pomagamy im, więc to nie jest tak, że my się odwracamy od problemu i zostawiamy ich samych. Mamy podpisaną umowę o współpracy przy badaniach pacjentów, ich podopiecznych i też służymy wszelką pomocą w tym temacie. I to jest na dzień dzisiejszy wszystko, co możemy w tym temacie zrobić. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Padł wniosek o przerwę, także zarządzam.